Wydaje mi się, że 3 miesiące temu nikt z nas, ani nikt nigdzie nie spodziewał się, że znowu będziemy się ekscytować tym, co dzieje się w Westeros.
A tu taka niespodzianka. Ród smoka się zakończył. Zapraszamy.
No właśnie, Ród smoka się zakończył i ja muszę ci powiedzieć, że pod wieloma względami lubię ten serial bardziej niż Grę o Tron.
Ha!
Natomiast nie wiem, czy to jest po prostu złe wspomnienie <laughs> ostatnich sezonów, czy fajnie jest powiedzieć coś takiego szalonego na otwarcie odcinka.
Możliwe. No nie wiem, ja muszę powiedzieć, że ja jednak bardziej lubiłam pierwsze sezony Gry o Tron, oryginalnej, natomiast tutaj bardzo się wciągnęłam i też pokochałam tych bohaterów i bardzo, szczególnie cztery ostatnie odcinki mocno mnie chwyciły za serce, bo miałam taki wolne wejście.
Mhm. Mhm.
To znaczy jakoś tak nie byłam w stanie się przywiązać do tych bohaterów na początku. Znaczy doceniałam to, co się dzieje scenariuszowo i jakby budowanie tego napięcia i tak dalej, ale jakoś moje serce w tym nie było. Natomiast w momencie, w którym pojawiła się, to już nie wiem, siódmy czy ósmy odcinek, siódmy odcinek, jakoś tak nagle, jak zaczynają siadać razem do stołu, to nagle po prostu zobaczyłam, że ta cała praca, którą wykonał serial, te wszystkie inne odcinki scenariuszowo wykonały, totalnie się opłaciło i to jest serial, który mocno, mocno buduje na im dalej w las, tym jest lepiej moim zdaniem.
Jak zaczynają siadać razem do stołu, bo też trzeba powiedzieć, że to jest chyba główna różnica między Grą o Tron a Rodem Smoka.
Mhm.
Jakby ta skala opowiadanej historii i jakby rytm opowieści.
Tak. Mhm.
Gdzie Gra o Tron od razu nas rzucała na całą mapę mnóstwo postaci, mnóstwo bohaterów, krzyżujące się wątki, krzyżujące się konflikty, co było z jednej strony atrakcją, bo było po prostu dużo się działo, dużo głów ścinano i tak dalej.
Tak. No tak, tak.
Ale moim zdaniem minusem tego było to, że nie wszystkie te wątki były równorzędne. Że jak przechodziliśmy na przykład do Jona Snowa, to ja trochę ziewałem, jakby sorry Jon.
Mhm. Sorry, John.
Sorry Jon, tam za nami się patrzy. Ten serial jest opowiedziany na dużo mniejszej skali, dużo, dużo bliższej, mamy dużo, dużo mniej postaci.
Mhm. Tak.
W zasadzie większość rzeczy rozgrywa się prawie że w jednym miejscu, w King's Landing, tam potem trochę bardziej podróżujemy między zamkami.
Mhm. Mhm.
No i plus tego jest taki, że to jest absolutnie skupiony na postaciach i na konfliktach.
Tak.
Minus jest taki, że to jednak jest trochę inny rytm.
Inny rytm, tak.
Plus co odcinek mamy duży skok czasowy, więc w zasadzie co odcinek musimy się restartować, tak jakby zwłaszcza jeśli zaczynają się zmieniać aktorzy.
Mhm. Tak, no więc to właśnie był mój ten problem początkowy, że miałam takie poczucie, że strasznie dużo tracimy, że tam można by wsadzić więcej mięsa w te rzeczy, które się działy między odcinkami, w tym sensie, że Mamy właśnie przeskoki czasowe, 2 lata i tak dalej.
Mhm.
I tak miałam wrażenie, że niektóre rzeczy są nierozbudowane. Na przykład różne postacie mogłyby mieć więcej do roboty, a tak to są tylko takimi pionkami, które się przesuwa i tak dalej. I to mi było dosyć przykre, bo tak czułam, że tracę strasznie dużo. I dopiero właśnie, no, ten odcinek, jeszcze raz do niego wrócę, odcinek, już nie pamiętam, który to był,
Bo to jest, chyba myślisz o ósmym, ale siódmy i ósmy to jest ten moment, w którym serial się budzi.
siódmy, a, w którym się, tak, w którym momencie, w momencie, w którym przestają być te przeskoki czasowe i jesteśmy w stanie podążać jakby dzień po dniu prawie.
Mhm.
I to jest fajne, wtedy to się robi fajne. No, a co powiesz na ten przeskok zmiany aktorów?
No właśnie to był moment, w którym, jak mi się pierwsze 5 odcinków bardzo podobało, bardzo podobał mi się ten rytm.
Mhm. Mm.
Faktycznie są ze dwie czy trzy postacie, które trochę tracą, jakby mimo tego, że mamy tę mniejszą skalę, o której mówimy, która pozwala skupić się bardziej na bohaterach i na konfliktach między nimi, to są takie dwie czy trzy postacie, które chciałoby się, żeby jednak były trochę bardziej rozbudowane.
Mhm.
To są przede wszystkim rycerz Criston Cole i Larys Strong, który jest takim nowym Littlefingerem trochę.
A, tak. Tak.
I to są trochę takie faktycznie pionki, o jakich mówisz, postacie, które jakby są ważne, ale trochę za mało o nich wiemy, żeby to rzeczy, które one robią, nie wydawały się takie po prostu deus ex machinowe.
Mhm. Gdzieś tam, tak.
Natomiast generalnie ten rytm mi się podobał i szósty odcinek złamał ten serial dla mnie trochę, że ten przeskok czasowy połączony ze zmianą aktorek wydawał mi się trochę za duży, że z historii o młodych dziewczętach wkraczających w potworny świat patriarchatu nagle dostaliśmy opowieść o zmęczonych życiem matkach dzieci.
Mhm. Był za duży. Mhm. Mhm. <laughs> I że dużo dzieci i tak, i te dzieci się też zmieniały z odcinka na tak, tak.
Dużo dzieci, tak, za dużo dzieci początkowo mi się wydawało, tak.
No.
Ale tak jak mówisz, kiedy już weszliśmy w ten jakby drugi rytm, kiedy przyzwyczailiśmy się do dzieci, kiedy jakby te skoki czasowe zrobiły się trochę mniejsze i zaczęliśmy się skupiać na bohaterach, którzy spotykają się razem w pomieszczeniu i zaczynają się kłócić, no to złoto.
Mhm. Mhm. To, co mi się też super podobało w tym serialu, to to, że nie ma właściwie tego tak jakiegoś bad guy'a, to znaczy nie ma villaina. Są postacie, które są ewidentnie gorszymi ludźmi niż inne postacie, ale w pewnym sensie każdy z nich ma jakąś swoją rację i gdzieś tam wady, z którymi się jest w stanie, które się jest w stanie zrozumieć i z którymi się jest w stanie jakoś zidentyfikować.
Mhm. Mhm.
No. Może oprócz Larisa Stronga, który jest okropny, <laughs> jest okropną postacią, ale może też dostaniemy jego jakieś backstory, ewentualnie albo nie, ale
Chociaż tam też jest taki cień jakby klasycznie grotronowy, że on jest underdogiem, pominiętym w sukcesji trochę, z młodszym bratem i tak dalej.
tak, tak, no tak.
Więc jakby totalnie jest tam z czym pracować, tylko trzeba by jeszcze to zrobić.
Mhm. Tak. To, co jest fajne, to jest to, że te konflikty między bohaterami budują się właśnie na starciu różnych interesów.
Mhm.
Czyli jesteś w stanie zrozumieć Alicent i jej podejście do świata, jesteś w stanie zrozumieć Rhaenyrę, jesteś w stanie zrozumieć Otto Hightowera.
Mhm.
Jakby te wszystkie postacie mają swoje racje, nawet Daemon, książę Daemon też jakby gdzieś tam wiesz, skąd płynie jego frustracja, czy w ogóle jego złość i tak dalej.
Mhm.
I to jest super, bo właściwie człowiek się czuje taki rozdarty oglądając to, komu kibicować. Jednak w oryginalnej Grze o Tron było jasno powiedziane, kto jest okropny, kto nie jest okropny, kto jest zły, kto jest dobry i komu mamy kibicować. Komu... Oczywiście potem się to wszystko zmieniało, co też świadczy o tym, że ten serial był fantastyczny, na początku przynajmniej. A tutaj od razu mamy te postacie tak zbudowane, bardzo mi się to podoba.
Chociaż umówmy się, jakby jest tutaj drużyna fajniejsza i drużyna mniej fajna. I to jest dość jasno powiedziane, ale właśnie fajne są te takie momenty, gdzie jednak to jest trochę cieniowane.
Tak.
Bo ja na przykład miałem przez długi czas problem z Alicent, w wersji Olivii Cooke zwłaszcza.
Mhm. Mhm.
Wydawało mi się, że ona za bardzo jest taką w jedną stronę popchnięta, za bardzo staje się antypatyczną postacią, ale potem kiedy jakby dochodzi co do czego, kiedy jakby już wojna wisi w powietrzu, to ona jest tą postacią, która tonuje i która trochę nie chce pójść na całość i pamięta tę przyjaźń z Rhaenyrą.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
Natomiast na przykład Daemon, który zaczyna jako totalnie antypatyczny, prawie że Joffrey, potem zakochujemy się w nim w toku sezonu i w ostatnim odcinku jest taka scena, która przypomina nam, że to jednak jest taka dzika karta i moim zdaniem to jest też potrzebne.
Mm. Tak. No.
Pamiętajmy, komu kibicujemy.
Tak. Tak. Ja absolutnie uważam, że to jest najwspanialsza postać. Może dlatego, że grają Matt Smith, on jest po prostu super charyzmatyczny.
Mhm.
Ale też właśnie dzika karta, tak jak mówisz, no, że może być, nie wiadomo, co on zrobi, nie wiadomo, a z drugiej strony też czujesz, że ma dużo jakby wrażliwości w sobie, więc też tak do końca, no taki jest klasyczny bad boy trochę i nie wiem, no ja go lubię bardzo.
Mhm. No fajnie są też te ironie, które są tu wydobywane, bo to jest opowieść o tym, że na tronie zasiadają ci, którzy by nie chcieli, a ci, którzy by chcieli, nie mogą zasiąść na tronie i stąd bierze się wiele problemów.
Mm. Mhm. Tak, tak.
No to są problemy z sukcesją po prostu, ale też problemy z patriarchatem na przykład, bo tak zaczynał się ten sezon jako opowieść ewidentnie o kobietach w trybach patriarchatu i tak też się kończy.
No, tak. Mm. Mhm.
No wystarczy wątek ciąży przeprowadzić przez cały sezon.
Tak, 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 tak.
Tu mamy baby porn dość intensywne.
Tak, i bycie matką, tak. O, tak, tak. Nie, ta scena porodu w ostatnim odcinku była okropna.
Nie wiem, może zapomniałam tą scenę z pierwszego, to już było tak dawno temu, ale też na mnie zrobiła wrażenie, ale ta była po prostu straszna.
No jeśli chodzi o postacie, które zmieniają się w toku sezonu, to muszę tutaj też wielkie brawa dla scenarzystów oczywiście, ale i dla Paddy'ego Considine'a, gdzie król Viserys, który zaczyna jako taki przyjemny, dobry, dobry w duszy, ale jednak zły władca i taki dość ciapciuś.
Mm. Mhm. No, tak, tak,
No to scena, w której postanawia przyjść i tupnąć nogą.
tak,
No nie spodziewałem się, że ta postać mnie wzruszy.
tak, tak, to prawda, to prawda. No i też zresztą scena kolacji, gdzie wiadomo, już w tym momencie twarz króla się rozpada i on ma maskę i ma to zżartą przez chorobę jedną stronę i ona jest po tej stronie Hightowerów, prawda, przy tej kolacji, a ta zdrowa.
Mhm.
Twórcy jasno nam dają do zrozumienia, po której stronie jakby sympatia ma leżeć, ale tak rzeczywiście, to rzeczywiście się nie spodziewałam, że ta postać po prostu tak poruszy. I też chciałam wspomnieć tutaj o Emmie D'Arcy i o Boże, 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 Millie Alcock, tak, które grały tą samą postać, czyli księżniczkę Rhaenyrę, późniejszą królową, nie wiem, jak kibicujecie.
Millie Alcock.
<laughs>
Jeśli powiesz, że to królowa, to wiele o tobie powiem.
<laughs> No ja z nią trzymam. I też wspaniała, wspaniała kreacja, bo też właśnie z takiej młodej, świeżej, trochę może i naiwnej, może trochę takiej pewnej siebie dziewczyny nagle się, no widać, że jej to ciąży to bycie następczynią tronu, prawda?
No bardzo fajna jest ta klamra, którą są spięte te sezony.
Mhm.
Klamra tej przyjaźni dziewczęcej, gdzie w pierwszym odcinku mieliśmy tę scenę, gdzie one razem czytają tę książkę i karta z tej książki wyrwana powraca w finałowym odcinku i jakby dziewczęca przyjaźń okazuje się być szansą na ocalenie królestwa, ale niestety chłopaki muszą się tutaj porównywać swoje siusiaki i swoje smoki.
Tak. Mhm, tak. Tak. Mhm. Chłopaki muszą. <laughs>
No i źle się to kończy.
Tak. Źle się to kończy. No to może przejdźmy do odcinka finałowego.
Mhm.
No dobra, już teraz będziemy spoilerować, uwaga. No, baby boy zjedzony po prostu jednym kłapnięciem przez wielkiego smoka. No myślałam, że już czułam, że coś się zbliża, jak on już tam jechał. Już czułam, ja nie czytałam książki, na której oparty jest ten serial, więc właściwie nie wiem, co się wydarzy dalej, ale to było tak łamiące serce.
Mhm. Ale to też jest bardzo jakby po fakcie sobie przypominam, że to jest bardzo ładnie zbudowane w tym odcinku, że mamy scenę pożegnalnej rozmowy z matką, mamy scenę dwóch braci, którzy się pojedynkują i starszy brat jakby trochę tutaj przedrzeźnia młodszego, że jeszcze on jakby nie dorasta, a potem dochodzi do pojedynku.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Mhm.
No i...
Tak.
Ale to jest też ciekawe, że to jest pojedynek, który przerasta jednego i drugiego uczestnika, że te smoki i ta cała machina wojny, którą oni wprawili w ruch, to jest coś, co jakby kiedy już powiesz A, to trudno nie powiedzieć, jak to się mówi, B.
Tak. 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 B. <laughs>
I widzimy to na twarzy Aemonda na końcu, że on trochę jest przerażony tym, co rozpętał.
Tak. No nie, no totalnie jest przerażony.
I on mówi, kurde, chyba właśnie dałem powód do rozpoczęcia wojny.
Tak. Tak mi się wydaje, że on po pierwsze się zorientował, że nie kontroluje swojego smoka, który jest największym smokiem, a dwa, to jest inteligentny młody mężczyzna i on sobie dokładnie zdaje sprawę, że totalnie no, dał ciała w tym momencie.
Mhm. Ale to też widzimy, ten odcinek jest takim trochę punktem granicznym, gdzie ewidentnie w drugim sezonie chyba zmieni się ta tonacja. Tak jak mówiliśmy o tym powolnym tempie, to tutaj w ostatnim odcinku zostaje odblokowana mapa Westeros, jak w grze komputerowej niemalże.
Tak. Tak. Mhm. <laughs>
Zresztą pojawia się Baratheon, więc jakby mamy poczucie tego, że świat się poszerza.
Tak.
Mówi się o Starkach, więc myślę, że w kolejnym sezonie to już będzie full on gra o tron.
Tak. Tak. Tak.
Przyjdzie więcej rodów, przyjdzie więcej postaci i może będzie więcej tego myślę, że wielu osobom mogło to przeszkadzać, że w tym sezonie mało było atrakcjonów, mało było ścinania głów, a jeśli ktoś komuś ścinał głowę, to tak w zasadzie od niechcenia.
Akcji. Mhm. No, tak.
Mało było krwi, mało było bitew.
To było tak jakby przygotowanie do wojny i teraz nie, słuchaj, to było bardzo potrzebne.
Mhm. Chociaż ja tylko powiem, moim zdaniem to mi to w ogóle nie przeszkadzało. Mhm.
George R.R. Martin powiedział, że on by sobie wymarzył 4 sezony po 10 odcinków. Ja bym sobie też wymarzyła, bo wydaje mi się, że ta historia ma olbrzymi potencjał i że teraz bardzo dobra zostały zbudowane bardzo fajnie fundamenty na to, żeby ten serial stał się po prostu fenomenalny.
Mhm. Mhm.
No.
No wiemy, kto jest po której stronie, wiemy, kto ma jakie interesy, wiemy, kto jest fajny, kto jest niefajny, kto jest szemrany.
Tak.
Wiemy, komu kibicujemy, przynajmniej ja wiem, komu kibicuję.
No ja też wiem.
Chociaż to jest takie ambiwalentne kibicowanie.
No,
No ale na tym polega cała frajda.
po pierwszym sezonie Gry o Tron też żeśmy myśleli, że kibicujemy komuś, a potem kibicowaliśmy zupełnie komuś innemu, Jaime chociażby.
To prawda.
Postać, która się zmienia fantastycznie. No więc ja czekam na kolejny sezon. Mam nadzieję, że nie będę musiała czekać za długo.
No ja też czekam. Teraz pytanie do Was, czy wy czekacie? Piszcie w komentarzach, komu kibicujecie, kto jest waszą ulubioną postacią, kto jest waszą najnieulubieńszą postacią. Czy ten serial podobał wam się bardziej od Gry o Tron?
A my się żegnamy.
Się żegnamy.
Kuba Popielecki.
Julia Taczanowska.
Do zobaczenia.